Latem poznałem dziewczynę, piękną, seksowną blondynę. Razem poszliśmy nad rzeczkę, tam pokazała cipeczkę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, a więc połóż się na trawę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, więc zacznijmy tą zabawę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, a więc połóż się na trawę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, zaczynajmy tą zabawę. Słodka jak czekolada, ciebie lizać wypada. Ech ty piękna blondyno, zostań moją dziewczyną. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, a więc połóż się na trawę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, więc zacznijmy tą zabawę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, a więc połóż się na trawę. Jesteś słodka Magdo, jesteś słodka Magdo, zaczynajmy tą zabawę.